Cześć! Dzisiaj pokażę Ci 13 rzeczy, które mają wpływ na Twój organizm i które powinny zostać zawarte w wywiadzie medycznym. A co więcej, na koniec pokażę Ci, jak to wszystko zobrazować. Na zdrowie ma wpływ praktycznie całe Twoje życie, ale to, co jest najistotniejsze, jeżeli chodzi o zebranie takiego pewnego profilu zdrowotnego, no to przede wszystkim to, co musisz wiedzieć, to jeżeli robisz wywiad medyczny, to musisz zawrzeć w tym wszystkie istotne kwestie, które mają wpływ na to, jak ciało się reguluje, jak ciało się kompensuje. A więc poznając taki profil, pierwsze pytanie, jakie powinniśmy zadać, jest, jakie były kontuzje, urazy, problemy zdrowotne od dziecka. Bardzo istotna jest swojego rodzaju chronologia w tych wszystkich wydarzeniach. Oczywiście nie każdy to pamięta, to będzie zajmować chwilkę, dlatego dobrze jest mieć kartkę papieru, gdzie podzielimy ją sobie na pół i jak komuś się coś będzie przypominać, to sobie zapisujemy to z jednej strony tego oto pliczku. Ja zapisuję najczęściej wszystko właśnie na tablecie, w związku z czym automatycznie mogę coś przesunąć, mogę coś wymazać i tak dalej, i tak dalej. No ale ta chronologia jest o tyle ważna, że dzięki temu mogę tak naprawdę zobaczyć, jak ciało danej osoby przez całe jej życie się adaptowało, kompensowało, jakie wytwarzyła sobie ta osoba i jej ciało mechanizmy radzenia sobie z różnymi problemami. Też zobaczymy, czy dana choroba miała impact i wpływ na coś. Na razie najważniejsze jest wypisać te wszystkie rzeczy, a to, jeżeli będziemy mieli przed oczyma, to potem dzięki bateriom różnych testów, czy też różnego rodzaju rodzajom diagnostyki będziemy mogli połączyć w ten sposób kropki i zobaczyć, czy to ma jakiśkolwiek sens. A więc idąc sobie właśnie przez te problemy zdrowotne, no to przede wszystkim chodźmy od struktury, czyli właśnie jakieś złamania, skręcenia, tudzież naderwania. To najczęściej pamiętamy, czy tam właśnie w podstawówce ktoś z nas nie skręcił jakiejś kostki, kolana i zaznaczamy to sobie właśnie w takiej naszej ankiecie. Czasami też będziemy musieli wrócić jednak do tego okresu dzieciństwa, a w niektórych skrajnych przypadkach nawet do okresu właśnie ciąży, porodu i zobaczyć, czy coś tam się niespecyficznego, dziwnego nie wydarzyło, co mogło mieć wpływ na to, że ciało potem działało troszeczkę nie tak, jak powinno. Dlatego nietypowa historia urodzenia może mieć na przykład wpływ na to, że mamy podwyższone napięcie w naszym ciele albo osłabione za bardzo napięcie w naszym ciele, ale to znowu może. Dlatego istotnie będzie, żeby zapisać to bo jest to jeden z czynników ryzyka. Tak samo patrząc przez właśnie rozwój dziecka, czy rozwijało się ono poprawnie, jak sobie radziło koordynacyjnie, jak sobie radziło w życiu z równowagą, czy być może nie było gdzieś w jakiś sposób, powiedzmy, mniej skoordynowane albo niezdarne, że tak powiem, albo troszeczkę zbyt łatwo się męczyło. Takie obserwacje bardzo często rodzice mogą tutaj pomóc i mogą nam doradzić. Dlatego też jakby taki wywiad zbiera się nie na jednym spotkaniu, najczęściej zbiera się taki wywiad troszeczkę dłużej, ale bardzo ważne jest uświadomienie, że pewne rzeczy mają wpływ na to, co się dzieje teraz, bo czym skorupka z nasiąkła za młodu, tak pewne rzeczy się kumulują, kumulują i na przykład jakieś problemy zdrowotne przez te kumulacje mogą występować tu i teraz, bo być może ciało straciło zasoby do kompensowania i radzenia sobie z konkretnymi problemami. No i teraz idąc sobie dalej, tak naprawdę przez te wszystkie skręcenia, urazy strukturalne, no ale przejdźmy też, zapiszmy choroby przewlekłe, choroby powtarzające się często, czy też choroby, które bardzo długo się goiły albo bardzo długo z nich wychodziliśmy. To także będzie miało istotny wpływ, albo żeby sobie przynajmniej na naszym timeline'ie, czyli na naszej osi czasu, żeby zaznaczyć, kiedy takie rzeczy występowały i być może zobaczyć, że wtedy mieliśmy właśnie bardzo osłabiony organizm, tu hormony mogły dostać troszeczkę bardziej po dupie, albo na skutek jakiegoś leczenia byliśmy zbyt mocno wyeksploatowani i potem na przykład nie została odpowiednio wprowadzona dietoterapia, żeby wyjść, ale to znowu ważne jest, żeby to zanotować. Następna rzecz to problemy bólowe w trakcie życia, czyli musimy zwrócić uwagę na to, jakie problemy zdarzają się znowu często albo powtarzają się w miarę systematycznie, tak? Bóle głowy, jakieś bóle brzucha, jakieś takie rzeczy, które ktoś może zobaczyć, czy jakiś właśnie niespecyficzny katar. Tu musimy mówić o objawami, ponieważ nie każdy może kojarzyć. Czasami niektórzy w ogóle mają to, że a u mnie to normalne, że tak czasami mnie ta głowa boli. No, nie do końca jest to normalne, więc lepiej by było w życiu, jakby nas ta głowa jednak nie bolała. Kolejna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to właśnie wypadki, upadki i znowu tego rodzaju problemy bólowe. Czy się nie zdarzyły, czy gdzieś tam kogoś w życiu nie postrzyknęło, gdzieś tam ktoś nie spadł z drzewa, czy nie miał jakiejś większej kraksy, czy to na rowerze, na nartach, czy to samochodem. To znowu będzie jakiś czynnik, który będzie miał wpływ na układ nerwowy danej osoby, na pewnego rodzaju ekspozycję na stresory, w związku z czym ten czynnik mógł naruszyć pewien obszar, na przykład czuciowy ciała, przez co doszło do jakiejś dezorganizacji albo ciało musiało się w jakiś sposób do tego skompensować. Otóż najczęściej jest tak, że jeżeli ktoś ma naprawdę fajnie sprawny układ sensomotoryczny, do tego bardzo fajną baterię życiową, że świetnie się regeneruje, to ciało na bieżąco radzi sobie z takimi rzeczami, ale w momencie, kiedy my mamy troszeczkę za dużo tych wszystkich rzeczy i kumulują się one, część rzeczy nie została odpowiednio zrehabilitowana, tu mamy jakieś niedogojone rzeczy, to nasze zasoby wewnętrzne są tak naprawdę cały czas eksploatowane. No i tak naprawdę nasza bateria życiowa nie jest w stanie nadążać, żeby ten nasz organizm cały czas regenerować i doprowadzić do ładu i składu. No i przez to tworzy się coraz więcej błędnych kół, no i każdy układ, tak? Czy to układ mięśniowo-powięziowy, ogólnie szkieletowy ma wpływ na układ hormonalny, co z kolei ma wpływ na układ nerwowy i to wszystko zaczyna, jak mamy tego za dużo, źle funkcjonować i zaczyna tworzyć tak naprawdę różnego rodzaju błędy w naszym organizmie, czy też dysfunkcje. No i jeżeli powiedzieliśmy sobie o wypadkach i upadkach, no to warto przejść właśnie przez problemy trzewne, warto przejść przez problemy metaboliczne, czy też jakieś problemy z sercem, czy też jakieś problemy z hormonami, tak? Tutaj warto, żeby każdy wykonywał sobie taki pakiet badań krwi, żeby wiedzieć, czy aby na pewno pod kątem tym biochemicznym w naszym ciele jest wszystko ok. Więc tutaj sobie patrzymy właśnie na te aspekty. Tutaj jeżeli mamy panie, to też właśnie bardzo ważne, no to nie tylko hormony, ale też właśnie tutaj tematy, tutaj czy była ciąża, czy właśnie poród, jak ten poród przeszła ta pani, jak się zregenerowała po nim, czy była też rehabilitacja po tym porodzie, w ogóle po każdej kontuzji, czy była jakakolwiek zastosowana rehabilitacja, bo wiecie tak naprawdę, że no, lata temu ta fizjoterapia nie była w najlepszym, tylko po prostu wysyłano kogoś do domu, proszę poleżeć, a potem zacząć działać, funkcjonować. Albo gdzieś tam wysyłało się na jakieś tam wirówki i to miało tylko i wyłącznie pomóc, ale już wiemy, że tak naprawdę fizjoterapia to jest zaadoptowanie naszego układu nie tylko szkieletowego, ale też nerwowego do Przejęcia i tolerowania obciążeń na nowo w życiu. Tak, jeżeli nie zaadoptujemy naszych układów do tego, żeby one tolerowały obciążenie z powrotem, no to automatycznie one gdzieś będą musiały to kompensować. I tak naprawdę nasz mózg cały czas będzie uważał pewne miejsca za niektóre obszary będą nadwrażliwe albo niedowrażliwe, tak? I nie będzie to funkcjonować na pewno w sposób poprawny. No więc wracając do spraw kobiecych, czyli właśnie też tutaj możemy zapytać o tematy właśnie, czy to związane z menopauzą albo właśnie z miesiączką, tak? Czy ta miesiączka jest regularnie, czy są jakieś boleści, jak tam tematy z libido, czy nie występują jakieś problemy w tym obszarze. Mężczyzn także pytamy o takie rzeczy, ponieważ mężczyźni często boją się albo nie wiedzą, że mówi się o takich rzeczach właśnie typu problemy hemoroidalne, tak, problemy na przykład właśnie z tym, że o poranku jest wszystko ok. Możemy i powinniśmy właśnie pytać o te wszystkie rzeczy, bo to też jest bardzo, bardzo istotne. Z kolei następna rzecz, no to wiadomo, leki, które przyjmujemy bądź przyjmowaliśmy przez dłuższy okres, jakiego typu to były leki, suplementy, czy też używki, to też jest dla nas istotne, tak żeby dana osoba nie bała się powiedzieć, że żyjemy w XXI wieku, zdarzy się, że ktoś bierze różnego rodzaju używki, tak? Czy to na przykład LSD, marihuana, czy pali papierosy, whatever. My nie oceniamy, ale musimy dać tą przestrzeń danej osobie, żeby mogła to nam opowiedzieć jako specjaliście, który będzie jej pomagał ze zdrowiem, ponieważ to znowu jest jakaś ingerencja w ciało, to ma wpływ. Wracając jeszcze do takich strukturalnych rzeczy, to dentysta i ortodonta także będzie miał dla nas, ta informacja także dla nas będzie miała istotny wpływ, ponieważ znowu to są napięcia w stawie skroniowo-żuchwowym, które będą rzutować na całe ciało. Tak naprawdę w tym obrębie także mamy powiązania z nerwami czaszkowymi, które także bardzo mocno regulują to, co się dzieje w naszym ciele, w związku z czym to będzie miało realny wpływ na różne występowanie różnych bóli, choćby nawet strukturalnie bóle głowy napięciowe, tak? Bo gdzieś jak mamy ściskany aparat, tworzy się to napięcie, które będzie się przekładać i kompensować się gdzieś na przykład po drugiej stronie, albo gdzieś każdy organizm kompensuje w inny sposób.
Tak więc musisz po prostu wiedzieć, że ta ingerencja będzie miała wpływ, tak samo wyrywany ząb, czy też właśnie jakaś ingerencja w ciało, to ma znaczenie. Podobnie właśnie blizny, tatuaże, ciała obce w organizmie, tak? Blizny, no to jest aspekt wielowymiarowy, ponieważ blizna to jest raz, że zmieniona forma strukturalna, tak? Czyli nawet jak już wezmę i stworzy nam się blizna i ściśnie nam tu, to zobaczcie, to tak jak z koszulką, zaciąga nam te nasze powięzi i te tkanki zaczynają się tam na przykład zlepiać, jeżeli ta blizna nie jest przepracowana. Dodatkowo blizna sensorycznie tak naprawdę też tworzy pewien ambaras. Jedna może być nadwrażliwa, druga niedowrażliwa i ciało nie będzie chciało transferować tak naprawdę sił przez tą bliznę, tylko będzie unikało w jakikolwiek sposób zaangażowania ciała tam, gdzie jest blizna. Więc znowu tą bliznę trzeba przepracować, zarówno sensorycznie, tak samo ruchowo, tkankowo. Dodatkowo blizna to też aspekt psychologiczny, tak? Jednak jest to zmieniona część tkanki, nie każdemu się może podobać. Może iść za tym aspekt emocjonalny, w związku z czym to także należy wziąć pod uwagę i czasami jest potrzebna tutaj pomoc właśnie ze strony tego typu specjalisty, który zajmie się właśnie psychosomatyką czy psychoterapią stricte. Więc to jest jedno. Tatuaż. Tatuaż możemy traktować również jako swojego rodzaju bliznę, ale także tatuaż to też jest nowa substancja w naszym ciele. Bardzo często niektóre, powiedzmy, te tańsze atramenty no, mają dużo metali ciężkich w sobie i niekoniecznie ktoś, ciało danej osoby musi zaakceptować to i może to wywołać jakiegoś rodzaju tam podrażnienie. Więc jeżeli coś wystąpiło po zrobieniu tatuażu, więc to możemy sobie na pewno odnotować, czy to nie miało jakiegoś związku ze sobą, tak? Oczywiście to może być wierzchołek góry lodowej, bo bardzo często ludzie przychodzą i mówią, o, zawiało mnie. No ale przepraszam Cię bardzo, jak mogło Cię zawiać? To znaczy, że tak naprawdę Twoje zasoby były tak wyczerpane, że wystarczy na Ciebie po prostu pierdnąć i już się coś dzieje. Czyli tak naprawdę jest masę innych czynników zaniedbanych w organizmie, a teraz to, że Cię zawiało i osłabiło i Twój układ nerwowy sobie z tym nie poradził, to znaczy, że ktoś przyszedł i po prostu kopnął w to domino i ono w tym momencie poleciało i się zawaliło, ale to jest zawsze zespół czynników. To nigdy nie jest tak, że to jest jeden konkretny czynnik. Ciała obce to także kolczyki, szczególnie kolczyki w miejscach bardzo wrażliwych, takich jak język, sutki, części intymne naszego ciała. To są bardzo wrażliwe, wrażliwe miejsca sensoryczne. Tak samo język, no, tworząc kolczyk, wytwarzamy też poniekąd bliznę. Znowu, język jest też miejscem początkowym dla naszego układu trawiennego. Jak go drażnimy, to automatycznie nasz układ trawienny może zgłupieć. No i język to jest w ogóle bardzo istotna część naszego ciała, ale znowu może spowodować problem, ale nie musi. To znowu jest jeden z czynników, który będzie miał wpływ i to tak naprawdę w naszym życiu x czynników, z którymi nasze ciało przestaje sobie radzić, one tworzą dopiero problem. Więc to zazwyczaj jest zespół i naszym zadaniem jest odciążyć i stworzyć tak naprawdę zasoby ciału, żeby sobie z powrotem radziło. Dlatego tak bardzo ważne będzie dbanie o tą regenerację w naszym życiu. No i to, co musimy sobie zrobić i zwrócić na to uwagę, to jest właśnie to zarządzanie stresem i stresorami. No i teraz stres takim w potocznym znaczeniu, czyli to, co się dzieje w naszym życiu, w naszej pracy, to także ma na nas duży, ogromny wpływ. Stres emocjonalny, którego doznaliśmy. I teraz pytamy też o czy w życiu była duża ekspozycja na stres, tak? Czy być może jakieś wydarzenie traumatyczne, coś się wydarzyło, to też będzie dla nas istotne, tak? I jak sobie ta osoba z tym poradziła, jak sobie w ogóle radzi ze stresem w życiu codziennym, bo znowu wiemy, jak ta bateria danej osoby, z czym musi sobie radzić na co dzień oraz tak naprawdę jak ona sobie, ta bateria nie tylko radzi, ale jakie zasoby ewentualnie i gdzie tych zasobów będziemy szukać, u jakich specjalistów, bo my musimy zawsze pracować interdyscyplinarnie, aby osiągnąć sukces. Więc tutaj też można przejść do aspektów właśnie takich związanych bardziej ze strefą psyche, bo psychika ma ogromny wpływ na nasze ciało i na nasze problemy bólowe bardzo często, szczególnie te niespecyficzne. Następna rzecz, no to jest także tryb życia, tak? Czyli zwróćmy uwagę na to, jak się regenerujemy, jak ktoś sypia, jak ktoś się odżywia, jak ktoś się nawadnia. Wszystkie takie prozaiczne Rzeczy z życia codziennego. Kiedy już zebrałeś wywiad medyczny, no to teraz najlepiej nanieść te informacje na takiego hipka, czyli biorę sobie i jeżeli widzę, że ktoś miał skręcony staw skokowy, zaznaczam sobie tu kwadracik. Jeżeli ktoś miał bliznę na przykład tutaj po wyrostku, bądź miał jeszcze, nie wiem, jakiś problem tutaj, miał jakieś złamanie ręki, tak? Zaznaczam to sobie wszystko. Pojawia mu się jakiś ból barku. I wtedy mogę zobaczyć, połączyć sobie fakty, jak jego ciało, jak jego organizm, mogę sobie zobrazować, jak on po prostu kompensuje pewne rzeczy, jakich stref będzie unikał i dlaczego. Bądź jeżeli coś występuje tylko po jednej stronie, to sobie troszeczkę postaram się to zawęzić i zobaczyć, jakich strategii kompensacyjnych dany organizm używa. I teraz zobaczysz, że jeżeli czegoś jest za dużo i być może już w jakimś obrębie występuje bardzo dużo albo występowało bardzo dużo problemów, być może ciało w tym obszarze straciło możliwości do kompensacji albo omijania problemów i gdzieś na skutek tych wszystkich kompensacji wytworzyło sobie jakiś inny problem albo wyskoczył nam ból, który mówi: ja już więcej nie dam rady i teraz czas to wszystko poukładać, przeprogramować i odciążyć tą osobę, a następnie zaadoptować każdy z tych problemów, które kiedyś dawno były, ale nie zostały odpowiednio tutaj te problemy wyprowadzone. Tak samo biorę sobie i buduję sobie taką baterię i patrzę sobie, na co dana osoba traci zasoby na co dzień, na co gdzieś tam zużyła je w trakcie życia i jak mniej więcej ta bateria życiowa danej osoby wygląda. Każdy z nas przychodzi na świat jednak z inną baterią, z innymi zasobami. Nie jesteśmy tacy sami, mimo że chcielibyśmy, ale każdy z nas przychodząc na świat ma już jakieś na przykład obciążenie genetyczne, czy też wychował się w innych warunkach i to środowisko, w którym zostaliśmy wychowani, ma duży wpływ na to, jak w ogóle nawet na to spojrzeć, na nasze zachowania bólowe, więc to jak ktoś został wychowany bólowo, albo jak był zastraszany, albo przewrażliwiany, to automatycznie czasami będzie miał tą sensytyzację troszeczkę bardziej podkręconą, więc na to też musisz zwrócić uwagę. Czyli patrząc na człowieka, tworzę sobie jego historię, ale też bardzo ważne by było przeanalizować otoczenie, w jakim się wychowywał i w jakim funkcjonuje teraz, jak on sobie radzi w tych interakcjach z otoczeniem. Więc to wszystko fajnie, żeby zostało zebrane podczas tego wywiadu medycznego, a następnie do tego powinniśmy dobrać odpowiednie testy, odpowiednią diagnostykę, czy też wysłać do innego specjalisty, bo być może wyświetlą Wam się jakieś czerwone flagi. Ale o takich czerwonych flagach nagram Wam osobny odcineczek. Mam nadzieję, że dotrwaliście do teraz, ponieważ Tej wiedzy na ten temat, na temat samego wywiadu medycznego jest dużo, dużo więcej. Dajcie znać, czy chcecie posłuchać, żebym opisał jakieś konkretne rzeczy z tego wywiadu medycznego. Co, dlaczego, po co, na co, ewentualnie co z tym robić. Napiszcie w komentarzu, dajcie łapkę w górę i udostępnijcie, jeżeli podobał Wam się ten materiał i chcecie więcej. Budujmy fajną społeczność. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.